Witamy. Krótka historia szkoły podstawowej imieniem Henryka Sienkiewicza w Steklinie, kiedyś w Walentowie. To, co chcemy Wam pokazać z zakresu ekologii. To nasza zielona klasa. Ta zielona klasa potrzebuje trochę sprzętu. Potrzebuje też zaplecza, które będzie pokazywało nam życie i które będzie wskazywało, jak postępować w ekologiczny sposób. To, co jest tutaj, to jest miejsce, gdzie mamy zajęcia, gdzie prowadzimy badania, gdzie też spędzamy czas, kiedy nie mamy zajęć. Chcemy ożywić to miejsce w taki sposób, aby do tego miejsca przychodziły zwierzęta, aby w tym stawie, który w tej chwili jest suchy, pojawiła się woda. Ta woda pojawi się wtedy, kiedy doprowadzimy tu wody opadowe ze szkoły. Te wody opadowe przyjdą ze wszystkich dachów, które są na szkole. I będzie tutaj można zaszczepić życie zarówno ryb, płazów, gadów, to, co żyje w wodzie.